Jeżeli wiesz, ojciec bił matkę, to syn, który wychowywał się i dorastał jako gąbka chłonąca zachowania rodziców, no cóż, to będzie bił swoją żonę.
Narastał z tej energii.
Jeżeli kobieta, dziewczynka mała, która uciekała do kąta i widziała, jak ten ojciec bije tę matkę, a matka nic z tym nie robiła i była pewnego rodzaju zgoda i tolerancja na to zachowanie, ta dziewczynka też nigdzie nie pójdzie i nie zgłosi.
Tak. Będzie miała tą zgodę i będzie się godziła na takie traktowanie.
Bo będzie miała dokładnie jako to dziecko, które w wieku od zera, czyli od daty narodzenia do 7 lat, chłonęła niczym gąbka pewne zachowania, obyczaje, przyzwyczajenia tego, co widzi w domu rodzinnym, nie zawsze jest w stanie się wybronić i zmienić system, schemat, który został jej narzucony z góry.
Dokładnie. Dokładnie. No chyba, że zacznie mnie słuchać, to wtedy tak.
Obejrzyj Doktor Miłość, zobaczysz całą rozmowę ze mną i myślę, że
Możesz zobaczyć to na YouTubie Doktor Miłość i zapraszamy do komentowania. Będzie się działo. Takiego Krzysztofa jeszcze nie znacie.